Cześć, witaj na kanale Freak Toys. W dzisiejszym odcinku przyszła pora na kolejną figurkę z serii Marvel Legends, a dokładniej Infinity Saga Quicksilver z filmu Avengers Age of Ultron. Zapraszam na recenzję. Zanim jednak wyciągniemy tą figurkę, sprawdźmy, jak prezentuje się to opakowanie. Zaczynając od góry dostrzeżesz logo filmu Avengers Age of Ultron. Po prawej stronie znajdziemy logo serii figurek, czyli Marvel Legends, natomiast poniżej logo Infinity Saga, nazwę tego bohatera, czyli Quicksilver, logo producenta, czyli firmy Hasbro oraz logo Avengersów. Na bokach tego opakowania znajdziemy piękną grafikę przedstawiającą nam głównych bohaterów tej sagi. Z drugiej strony znajdują się inni bohaterowie. Natomiast na odwrocie znajdziemy plakat promujący film Avengers Age of Ultron oraz krótki opis, jeżeli chodzi o postać Quicksilvera. To wszystko, co ciekawego znajdziemy na tym opakowaniu, a więc otwórzmy i sprawdźmy, jak figurka prezentuje się bez niego. Po wyciągnięciu z opakowania naszym oczom ukazuje się pięknie wykonana figurka w skali 6 cali. Ale sprawdźmy teraz, jak przekłada się to na centymetry. Otóż figurka Quicksilvera mierzy dokładnie 16 cm. Dla porównania pokażę Ci dwie inne figurki. I będą to Flash z filmu Liga Sprawiedliwych oraz Makkari z filmu Eternals. Skala Quicksilvera została tutaj zachowana jak najbardziej prawidłowo, ale jestem ciekawy Twojego zdania, który z tych speedsterów jest najszybszy. Daj znać w komentarzu. Oczywiście w tej recenzji nie mogło zabraknąć porównania z innymi figurkami z filmu Avengers Age of Ultron. I zaczynając od lewej mamy Visiona, jest to figurka od ZD Toys, nie jest to Marvel Legends. Następnie mamy Scarlet Witch oraz Ultrona, czyli głównego antagonistę tego filmu. Można powiedzieć, że cała rodzinka w końcu w komplecie. Ale zaraz, zaraz, jest tu jeszcze jedna postać. To mały Yellow Jacket siedzący na ramieniu Ultrona. Jak on się tam znalazł? W zestawie z figurką otrzymujemy kilka ciekawych akcesoriów, zaczynając od pary wymiennych dłoni z wysuniętymi dwoma palcami i kończąc na zniszczonych elementach Ultron Bota, czyli jednego z robotów bojowych Ultrona. Znajdziemy tutaj wyrwaną głowę razem z kręgosłupem, rodem jak z Fatality w Mortal Kombat, prawą rękę, niestety nie ma tutaj żadnych ruchomych punktów oraz spory element pancerza. Wszystkie te elementy zostały dopracowane z dbałością o każdy szczegół. I naprawdę wyglądają świetnie, ale co z funkcjonalnością? Bo możemy położyć je tylko na ziemi i to wszystko. Ale gdyby dodać tutaj podstawki, aby każdy element łącznie z figurką ustawić tak, aby Quicksilver rozwalał je w powietrzu, przebiegając przez nie, to wyglądałoby epicko. Szkoda, że producenci na to nie wpadli. Pozostaje to do naszej wizji twórczej.
Przechodząc do detali, musimy pochwalić tą głowę, ponieważ w pełni przypomina aktora, który wcielił się w Quicksilvera w filmie, a w tej roli oczywiście Aaron Taylor Johnson. Znajdziemy tutaj ładnie odwzorowany zarost, błękitne oczy, ale jeżeli miałbym się tutaj do czegoś doczepić, to byłoby to malowanie włosów. Myślę, że mogłoby to wyglądać troszeczkę lepiej. Co do kostiumu, ten również został wykonany bardzo dobrze. Mamy tutaj dwie faktury oraz cztery kolory, głównie szary, srebrny oraz dwa odcienie niebieskiego. Spodnie są całe czarne, ale tutaj również znajdziemy bardzo ładne detale. Buty to typowe adidasy do biegania z bardzo ładnym zielonym kolorem na podeszwie. Tak oto figurka wygląda od tyłu. Tutaj również tej faktury nie zabrakło. Kolory również tutaj są bardzo dobrze naniesione. Jak widzisz, figurka naprawdę dopracowana w każdym szczególe. No to sprawdźmy jeszcze, jak wygląda pozowalność tej figurki. Głowa znajduje się na pojedynczym stawie kulkowym, a więc możemy obracać nią dookoła, pochylać w dół, unosić mocno do góry, na boki też da radę. Ramiona możemy obracać o 360 stopni, unosić od i do ciała, rotować w bicepsie, poza tym bardzo ładnie wygląda ten staw. Podwójny staw w łokciu, który daje bardzo dobry zakres ruchu oraz ruchome nadgarstki, które możemy obracać dookoła, pochylać w dół oraz odchylać w tył. W talii znajdują się dwa ruchome punkty. Pierwszy to staw kulkowy, dzięki niemu możemy pochylać figurkę w przód, odchylać w tył, pochylać na boki oraz obracać dookoła. Drugi staw znajduje się tuż nad pasem. Dzięki niemu również możemy obracać figurkę na boki. Nogi możemy unosić do góry, delikatnie w tył, na boki. Niestety nie zrobimy tutaj pełnego szpagatu, ale i tak jest całkiem nieźle. Poza tym mamy podwójny staw w kolanie oraz ruchome stopy. Góra, tak no nie za bardzo, dół już bardziej oraz oczywiście na boki. Jak widzisz, pozowalność wypada tutaj również bardzo dobrze i chyba będzie dosyć wysoka ocena. Ustawiłem tutaj Quicksilvera na własnych podstawkach i musisz przyznać, że wygląda to bardzo dobrze. Figurka, tak jak i akcesoria, dopracowane są na bardzo wysokim poziomie, kolorystyka i pozowalność również robią spore wrażenie. Producenci mogliby się pokusić o dodanie tutaj takich podstawek oraz jakiejś wymiennej głowy, ale i tak uważam, że figurka ta zasługuje na ocenę 9,5 na 10. Quicksilver jest godny polecenia każdemu zbieraczowi filmowych figurek. Szkoda tylko, że nie zobaczymy już tej postaci na wielkim ekranie, ponieważ w Avengersach wiemy, jak skończyła, a poza tym tego aktora obsadzono już w roli Kravena Łowcy.
Ale to już temat na inny film. A więc teraz zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!